Matura próbna z wydawnictwem Nowa Era, 2022 rok. Zadanie otwarte siódme, poziom rozszerzony. Funkcja f jest określona wzorem. Jest to funkcja homograficzna. Dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od 1 wyznacz wszystkie punkty leżące na wykresie funkcji, których obie współrzędne są liczbami całkowitymi. No i tak, tutaj mam tą funkcję. X jest całkowity, y też ma być całkowity. No i teraz mam tutaj sumę dwóch liczb. 3 jest całkowita. No to 1 przez x1 też musi być całkowity, bo jeżeli ten ułamek nie będzie całkowity i dodam do tego całkowite 3, to i wynik dodawania też nie będzie całkowity. Czyli to musi być całkowite. A skoro 1 przez x1 ma być całkowite, to znaczy, że x minus 1, czyli mianownik, musi być dzielnikiem jedynki. Jedynka musi się przez mianownik dzielić, no bo jeżeli jeden się przez mianownik nie podzieli, no to nie będę miał wyniku całkowitego. A to są, mam takie dwie możliwości, czyli mianownik jest równy 1, wtedy 1 dzieli się przez 1, lub mianownik jest równy minus 1. I to są jedyne dwa dzielniki liczby 1. W takim razie x jest równe 2 lub x jest równe 0. Dla takich xów całkowitych ten ułamek jest całkowity, czyli całe wyrażenie po dodaniu 3 też jest całkowite. Mam wyznaczyć współrzędne punktów, czyli muszę jeszcze wyliczyć y. Dla x równego 2 f od 2 jest równe 1 przez 2 odjąć 1 dodać 3, czyli f od 2 jest równe 1 przez 1 plus 3, czyli 4. W takim razie punkt ma współrzędne 2 i 4, a dla zera jest 1 przez 0 minus 1 plus 3, czyli f od 0 jest równe 1 przez minus 1 to jest minus 1, plus 3 to jest 2, czyli punkt ma współrzędne 0 i 2. Czyli mam dwa takie punkty, jeden punkt ma współrzędne 2, 4 i drugi punkt ma współrzędne 0 i 2.